Cześć, z tej strony Proca i witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta. I ze mną jest...
Fantasmagoria.
I za nami są bardzo piękne góry, które są tak piękne, że zrobiliśmy sobie w nich domki.
PL.
I są bardzo fajne.
To nie są domki, to są jaskinie.
Są domki. I idziemy zwiedzać.
Tyś widział domki.
Oczywiście na potrzeby nagrywania zamontowałem tak zwany Creative Mod w swoim umyśle. I to jest wejście od góry do mojego domku. To są drzwi i to jest takie coś brzydkie i tu się schodzi. Jak się zejdzie, to ma się jakiś piękny widok na wodę i tam jest góra Fantasa naprzeciwko nas, a to jest mój magazyn. Piękny, czyż nie? Zostaw moje skrzynie. No i tutaj mam mój piękny balkonik w pierwszej sali głównej. I mamy też widok piękny na środek naszej normalnie międzygórskiej.
Czemu moich skrzynek tam nie ma? O, są. No patrz, jak stoisz tutaj, to nie ma skrzynek. Jak idziesz bliżej, to się pojawiają.
No, nieważne. I to tak wygląda moja struktura od tej bardziej wyglądowej strony.
Gdzie ty jesteś?
I idę w stronę.
Aha.
I tutaj mamy pokój, w którym na razie nic nie ma. Tu jest wyjście, bardzo piękne wyjście do dżungli. Weź mi idź z tym, Ewę. Idź mi z tym kamieniem. Drzwi. W Afryce mieszkasz.
W Afryce.
Tutaj jest moja kopalnia. Sobie zeskoczę. Bo mogę. Tutaj mam. To jest jakaś jaskinia, której jeszcze nie zwiedziłem. Bo ledwo się tu wkopałem i zacząłem kopać ten tunel i widzę, że paląca się strzała Fantasa tu jest. Robię E. Teraz lecę do góry. Bardzo ciekawe jest latanie do góry. Szczególnie wjeżdżanie też bardzo ciekawe. I ciśniemy dalej. Niżej jest normalnie piętro kolumnady. Kolumnada i schowek pod schodami, w którym mieszka Harry Potter.
A jeszcze niżej mamy jeszcze niżej. I tu jest Fantas, który tutaj przeważnie nie stoi. I tutaj mamy pokój chemiczny, alchemiczny i jest zejście na dół, które tutaj jest. To jest całkiem bezużyteczne, bo i tak trudno wyjść. Tak. No i szczerze, mojego domku to jest koniec. Wszystkie wyjścia, wejścia pokazane. Teraz czas na dom Fantaza. Fantaz, oprowadzaj.
Mój domek jest w tej oto pięknej górze. Tu są drzwi. Tu jest nic nie zrobione, tylko wykopane i stoi sobie skrzynka. O, ktoś pisze do mnie na fejsie. Tu jest zejście na dół. I tu jest moje jezioro z lawą. A te takie kolorowe mam z początku tej mapy. Bo my tu już gramy długo i mamy nazbierane. Tylko że byliśmy gdzie indziej, więc tu jest nowe. A tu jest dziura na świat, tam są koledzy i creeper. Są moje epickie wykończenia ścian aka drewienka z pochodniami. A tutaj jest magiczny pokoik, w którym można sobie zrobić palące się miecze. Albo łuki. To co trzeba level mieć i tak dalej. I w moim domku został już tylko magazyn, który jest tutaj. I grzeb. I tu widać domek procy. Okienka. Zostaw. Co grzebiesz? Nie, nie purciaj.
Rozbił.
Nie purciaj.
I została ostatnia rzecz ciekawa na tym świecie, czyli
Moja kopalnia.
kopalnia Fantaza i drzwi, które mi nie są potrzebne.
Tu jest moja kopalnia. Z wielkim trudem kopana kilofem z efekcjencji plus efekcjencji. Tak? Nie.
Efektywnością.
Nie, po polsku z niezniszczalnością 4.
To jest efektywność, nie niezniszczalność.
Niezniszczalność piszę po polsku. Albo nie, sorry, wydajność. To nie, o, tu jest jeszcze niewykończony sufit, derty.
Dirt.
Dirt.
I tu mamy dziury.
No to jest fajne, lubię ten łuk z cieniem. Taka fajna dziura się robi. Ciemna.
Ciemna dziura. Popsuję ci.
Ej! Się zaczynam tu respić jakiś syf.
Ale to była... Tej pochodni tutaj nie było mózgu.
Była. No to tu na ścianie była.
Nie, bo ja tego...
Ej.
<laughs> Ja ją zbiłem. Postawiłem i zbiłem. I tu mamy kopalnię.
To jest moja odnoga.
No.
Tu było dużo lapis lazuli. I złoto. Podwyższony sufit, żeby można było szybciej wejść w dół. Albo wylecieć.
To jest fajnie szybko lata. I jest noc i to jest nocny pokaz.
Ciemno.
Jak to wszystko wygląda.
Ciemno.
Kwiatki i... O.
Gdzie?
Tam na górze.
Gdzie ty jesteś?
I latam sobie u góry. I tutaj widzimy pewną anomalię zwaną lawą.
O, widzę cię. Jeszcze nie znikła?
Nie.
Ale już jej mało jest.
No, anomalia zwana lawą.
Ona była tutaj taka jak drzewo dżunglowe.
No i tu stały się straszne rzeczy, widzicie, spalone drzewa, bo nie wiedziałem, że płonące kule potrafią lecieć prosto przez całą mapę.
Jakby Minecraft był okrągły, to by przylatywała z drugiej strony. <laughs>
Tak.
Ale nie jest.
Nie jest. I tak dziwnie było, bo ja to tak zrobiłem i nagle patrzyłem się, a tutaj las się zaczął palić. I tak ojojoj było. I było tutaj też dużo innych rzeczy tworzonych przez dispensery. I były lagi.
No.
I tu mamy...
To były lagozaury, a nie lagi.
Gdzie to jest?
Co tu mamy?
Gdzie to było?
Gdzie mam?
To... Nie, nie to. Tu była kiedyś wyspa Primake'a. No to może być...
Nie, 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 nie. Tu była wyspa.
To jest góra.
Nie. A nie, to.
To jest góra Primake'a.
Nie, ej, to była taka mała wyspa Primake'a, co z nią zrobiłeś? Takie trzy kratki.
No wiem, <laughs> ale znikły. Czekaj, odnowimy.
To tu jest wyspa, tutaj jest wyspa Primake'a od dzisiaj.
Nie, odnowimy starą wyspę Primake'a. No. Jest wyspa Primake'a. Trzeba ją otabliczkować. Tak.
Wyspa Primake'a. Serduszko.
Szkielet, który będzie płonął.
Berlin Fire.
Dobra, i cześć.
To chyba nie przeżył.
I piszcie, czy wam się podobało. Jak wam się nie podobało, no to macie problem. He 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 he.
No.
Bo ja hejtuję wszystkich hejterów.
Aha.
No to cześć, papa.
Hejtejów?